Siemano widzowie, dzisiaj odcinek z Brookhaven z nowego update'u, a dzisiaj ze mną są...
Michał i Karol. Karol i Franek.
Dobra.
Karol i Michał.
A mamy tutaj łuk, z którego możemy strzelać. Mamy taki mieczyk. Mamy coś takiego. Dobra, i dawajcie idziemy do chałupy. Ogólnie z chłopakami ogarnąłem.
Uj, ja spadłem.
Z chłopakami ogarnąłem jeden sekret już w tym domu, ale to na koniec. <clears throat> Teraz szukamy jakiegoś drugiego.
No. Tak jak widzicie, mamy przytulną chałupkę.
Niby to jest taki zamek, ale wiecie, tu jest pewnie <coughs> jakiś mocny sekret,
Nawiedzony.
bo jest czerwona ramka. A wiecie, co znaczy czerwona? Jak ten, kto nie wie, to czerwona ramka znaczy to, że jest jakiś mocny sekret do Brookhavena. Tego dzisiaj nie poszukamy.
Nie, spadłem. Jestem mały.
Ej, ludzie, klikajcie te szafy, obrazy i świece, nie?
No.
I też podpowiemy, że ten sekret jest ze świecą.
No.
Okej. Gdzie możemy pójść? O, mamy arenę treningową i zobaczcie, jak można sobie z kolegami przychodzicie sobie na taki zamek.
Dobra.
Za 5 zł kupujecie łuki, strzały i strzelacie. Patrzcie, dwie strzały już trafiłem w żółte. No tu jest ten... Ej, wiecie, co zauważyłem w ogóle, ludzie? Chodźcie na samą górę. Patrzcie. Jesteście?
No. Siemano kolono, tutaj telewizja.
Widzicie łuk i miecz?
No.
To patrzcie. I tutaj już jest miecz i miecz. Się zmienia, nie?
O.
Taki jeden mały sekrecik. Tu też mamy takie...
A siemano, tutaj telewizja.
Michał Reporter.
<laughs>
Dobra, chodźcie szukać sekretu. Jest coś takiego. No już raczej ze świecą nie będzie, jak tamten sekret był. Ja już myślałem, że jest sekret, ale nie. To jest... Ej. Ej, ludzie, to jest podejrzane. Jakieś świece nie świecą, a świeciły. Czyżby jakiś nowy sekret?
Ej, Franek, dasz mi Frano?
A no, gdzie ty?
Na samym dole.
Okej.
Karolowi. Tobie. I zobaczcie, tutaj też jest sekret.
Nie dałem.
Dałem? Teraz?
Dalej nie.
No dałem ci. Dobra, Michał, pokaż widzom ten sekret, żebyś mógł to od razu przetestować.
Jeszcze
Jeszcze klikamy na tą świecę, Michał, kliknij. No widzisz?
O, no i właśnie.
I mamy save.
Ej, Karol, otwórz!
Michał, masz tu czarny przycisk.
A no. O którym Karol nie wiedział. A co to jest?
Co? Gdzie? A to zmienia chyba fotel.
Halo.
Tak. To zmienia to.
O! O!
Patrzcie, tron! Ja jestem tym właścicielem tego domu, mam koronę. Więc ja muszę usiąść na tronie.
Ej, patrzcie, jest cały dom się zmienił w kolorach.
Ej, bez kitu, no. Raczej nie znajdziemy tego sekretu, więc polecam wam obejrzeć takiego youtubera Mandy. Polecam. On jest od sekretów.
Ja też.
A Karol nie poleca, bo on go nie ogląda. On nam pomaga tylko w sekretach.
A telewizja Plus idzie wypuścić Michała.
Polecam.
I zasubskrybujcie go i mnie. To będzie dobrze.
Ej, wypuszczono mnie.
I wbijajcie na Karola kanał.
Halo, wypuszczono mnie, telewizja Plus 5 5.
Wbijajcie na Karola kanał, Karol S. I zasubskrybujcie go. Polecam.
Let's go, ja im pomagam w filmach.
Dobra, Michał, ogarnij się, jesteś na firmie.
Ja wiem.
Okej. Ej, widzowie. Napiszcie pod tym filmem komentarz #królestwo, to wtedy zrobimy taki specjal. Już nawet z Michałem wiemy co. A więc przypnijcie, napiszcie ten komentarz.
Ej, no to ten film.
Zostaw subskrypcję. No. Widzicie, co Michał mówi? No widzicie.
Żeby jeśli zostawicie subskrypcję, Myślisz, że atakuję w domu.
No wiecie, więc lepiej zostawić tego suba, bo Michał wie, gdzie wy mieszkacie. Tylko nie zadawajcie pytań w komentarzach. Tato, gdzie mieszkam? Spokojnie, on nie umie pisać komentarzy. Dobra. Ej, a chcecie zrobić jeszcze sekret z portalem? Bo w sumie dom już zwiedziliśmy.
No ja już go połowę zrobiłem, a propos. Ja go już zrobiłem, wiecie do którego?
A, szkoda, że twórcy są głupi, bo był halloweenowy event z Monster Truckiem, którego miałem, a jak zwykle twórcy go usunęli.
Widzieliście to na poprzednich filmach.
Tak, był taki film, że robiliśmy to, więc zróbmy ten sekret.
Właśnie może ktoś tam dam komuś frienda. Masz tam.
Dobra. Teraz to książka.
A propos tutaj sekret tego roku powstało, z którego roku ten to został zniszczony.
Okej, kliknąłem.
A propos tu tutaj sekret, halo.
No wiemy, wiemy. Jeszcze, ale spokojnie, Michał, ja zrobię jeszcze odcinek z sekretów takich mocnych.
A to ty dalej robisz odcinek?
No ja teraz, no widzowie, wiecie, trochę była przerwa, bo nie miałem czasu kiedy nagrywać.
Ale wracamy do nagrywania!
Ale wracamy i nowa seria z moimi kolegami.
Jej.
Mamy DJ-a w składzie, jak słyszycie.
No.
A, wbijajcie na jego piosenkę. Może kiedyś też nagram, ale boję się, bo ja nie umiem totalnie śpiewać. On jest DJ-em. Był kiedyś u mnie na imprezie i DJ-ował. Widzę, że typ się bawi.
Mordo, co ty robisz?
No mordo, rozwalaj to, to jest z agencji.
Eee. Nie wiem, czy... A?
No siema, super stworku, który nawiedzasz domek ludzi, którzy nie zostawili subskrypcji.
Nie.
Dobra, i mamy to. A chcecie jeszcze jeden sekret, ludzie?
Takie
Taki mniejszy.
Helping.
Michał, znasz jakiś mniejszy sekret? Który może być taki...
Taki zombiakiem?
No dobra, tylko pokażemy portal. Kolejny film z portalem.
No.
A teraz lecimy zrobić sekret z zombiakiem. Więc Michał, co najpierw? Michał jest to specjalistą od sekretów. Możecie go tutaj...
No.
Napiszcie jeszcze w komentarzu Michał specjalista, tu przypnę serduszko. No dawaj szybciej, Michał.
A propos, jak się nie będą specjalistów, to nie będę nigdy już więcej zmieniał głosu, bo mi głos pęknie.
No. Michał umie zmieniać głosy, więc to jest też specjalista od głosów. Dobra, Michał, przyspiesz tą deskorolką.
Dobra, mogę jeszcze bardziej zapierniczyć.
Dobra, Michał, powiedz po prostu co najpierw, ja tam dojdę pierwszy.
Dobra. Na koniu będę jechał.
No mów. Dobra, Michał. I tak musisz mówić widzom. Wiesz, że jesteś tu w filmie.
No.
To jest taki bekowy odcinek.
Musimy pójść do takiego jednego miejsca.
Tak, musimy iść tu. Do X-Raya, tak? Do tego sekretu z X.
Tak, do X-raya.
Ele, ej mordo, co ty robisz z tym koniem tutaj? Co ty robisz?
I tutaj idziemy za to. I klikamy kartkę.
A, no to teraz
Jeśli nie będzie
Ano.
teraz akurat.
dźwięku, to tego nie zrobiliście. Jeśli będzie, to zrobiliście.
No właśnie, jak słyszeliście, gdzie to jest, Bambiku, bo ja nie wiem.
Chodźcie dalej, za mną.
Gdzie wy jesteście?
Ej, nie! Byłem w X-rayu.
Gdzie? Gdzie ty, Michał, bo znowu cię zgubiłem. Co?
Pod mostem.
Aha. A no tak, musimy wziąć pałeczkę.
Nazwę tego konia XD. No.
No bo to jest bekowy odcinek, Michał, więc możesz sobie XD. A jak chcecie więcej takiej serii, to zostawcie łapkę w górę.
15.
Jak chcecie więcej serii z Michałem i z Karolem i z Scary Michałem, to zostawcie łapkę w górę.
Albo z telewizją Plus.
Albo z TVN-em, który
Franek walczy z TVN-em.
A chcecie taką historię z Brookhavena, to mogę wam załatwić. Wcale nieraz się z nim bawiłem w taką historię. No, nie śmiejcie się w komentarzach, dobra?
Ała, ała. Suwa to staw.
Może dzisiaj włączę komentarze, bo jak wiecie, nie było komentarzy, ale może...
I teraz powiecie, a co teraz, Michał, robimy? Skaczecie na to. O nie. O nie. O nie, help me.
O, i bierzemy to, czyli...
I'm stuck.
A, czekajcie.
Gdzie help me.
O.
Gdzie
Musimy usunąć książkę. To jest totalnie na...
gdzie?
Help me. Help me. O. I bierzecie... Michał, stop! To mamy kliknąć, czy to wziąć do EQ?
Mam kliknąć.
A, to dobra, to już dawno to zrobiłem, nieważne. Gdzie ty?
Wyjdźcie.
No.
Telewizja Plus! TVN! Jedziemy za mną. Okej. Jedziemy, jedziemy, tu trzeba film zrobić.
No. Dobrze.
Jedziemy.
No.
No.
Dobra. Teraz speedrun szybko materace. Materace, materace.
A, czekaj, ja to zrobię.
To ja chyba zgubiłem.
TVN ogląda.
No.
Czekaj.
Chyba was zgubiłem.
Dobra, lecimy.
Zgubiłem.
A, coś źle.
Poczekaj.
Coś źle. Dobra, widzowie, a więc na tym momencie zakończymy, bo
A nie, nie! Przypomniałem!
coś się nie udało, ale...
Przypomniałem! Przypomniałem sobie!
No co?
Chodź!
No Bambiku, ty nie umiesz stawiać.
Dobra, to ty
Pomocy tutaj! To nie chcę ruszać się.
No. Widzowie, już Frypan prawie zakończył sekret.
No już prawie Michał nas uratował.
Pomocy! Pomocy!
No.
Nie! Nie!
Karol, cicho, bo nam przeszkadzasz.
O, i teraz wygląda na to, że Karol dzisiaj w ogóle prawie nie wystąpił w tym filmie.
No. Michał tutaj jest specjalista.
Ja.
Dobra, Karol, cicho, bo ty...
I widzowie, jak chcecie takie ohydne rzeczy zaraz robić, co właśnie się zaraz stanie, to możecie prędzej tak się zastraszyć osoby. I teraz powiecie, co tu trzeba?
Dobra, let's go!
I pewnie powiecie, tu nie ma prądu. Przecież mówiliście, jest prąd.
I czekaj, Michał, ja im pokażę.
Tylko co?
No, Franek, poświęć się.
Ała, to bolało. Zostawcie łapkę w górę za to.
No i teraz ja.
No i lecimy teraz do kina. Teraz możemy lecieć do kina. Michał, ten...
Czekaj, Franek.
Dobra, ja już lecę tam.
Okej.
Ja czekaj!
Ja lecę do... Nie! Czekajcie.
Franek, dogonię cię.
No i teraz właśnie musimy iść tam i w tamtym miejscu, gdzie już chciałem zakończyć film, tam teraz będą dźwignie.
Nie.
Jak je klikniemy, to właśnie już jesteśmy przy końcu sekreta.
Widzę was. Już lecę.
Okej, ja już tam lecę. I o, są te dźwignie, mamy to. Ja już klikam.
No.
Nie wiem. Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Już nic, Karol. Teraz już nie jesteś nam potrzebny.
Jestem.
No i właśnie teraz lecimy do opuszczonego szpitala. Wiecie.
A, ile 500 subów pan Konik XD będzie w filmach u Franka?
No.
On będzie za łapki, a te inne postacie, moje zmienianie głosu, za które będziecie płacić zaraz, to
Może 5 razy. Może 5 razy będzie ten koń. Może 5 razy będzie ten koń w filmach.
I zobaczcie, otworzyła się klapa, klikamy to.
poczekaj, twórco tego filmu!
I
Telewizja
No.
już kliknąłem.
TVN cię to zobaczy.
I jak Michał kliknie, to już zakończymy.
Telewizja TVN! Lecimy!
TVN!
Uuu, Polsce! Telewizja TVN będzie miała milion wyświetleń!
Zombie!
Dobra, więc na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, więc nara.